Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Arkosso. Witam was mm, w Minecrafcie. Tak, w Minecrafcie. Jest to Minecraft Pocket Edition i szczerze powiedziawszy, no nie wiem, czy w ogóle będzie z tego jakaś seria, bo po prostu mam jakieś, nie wiem. Ale halo, no, czemu dźwięku nie ma? Halo, no co się dzieje? Zrób na głośnik. Mi, mi, mi ten guzik nie działa, to dobra to. Jakoś dziwnie to brzmi, halo, nie wiem, co, nie wiem o co chodzi. Jakiś błąd jest. Nieważne. No, teraz ogłuchniecie, więc... Do dupci. Naprawdę. Na początek naprawdę mam zamiar jakoś tu przetrwać. Ale nie wiem, czy się uda. A i w ogóle yy, mam skina Miniryny z Five Nights at... nie. Five Nights at Freddy's Sister Location. Nie wiem, czy znacie. No. Także ten. Jakaś owca, krowa, cokolwiek. Widzę gdzieś. O, widzę owca, dobra, to zabiję od razu. Ciii. Owce ciszej. Dlaczego ciszej? Bo nagrywam to, ym, żeby was teraz nie okłamać, to o pierwszej dwadzieścia dziewięć. Sami widzicie. Nie kłamię was. Dobra, bardziej to przyciszam. Będziecie mniej słyszeli, ale będzie mi ciszej w domu. A nie chcę robić zbytnio hałasu, bo sami wiecie. Zaraz zrobię. Dobra.
Najgorsze na razie zadanie. Dobra. Jej, od razu mam sadzonkę. Idę po to. Jak ładnie. Czy mi właśnie gdzieś tam spadło? No właśnie, mam cię. Mm. To jest jakaś jaskinia. Tak? Dobrze, widzę, że to jest jakaś jaskinia. No w sumie mógłbym się tu schować. Dobra, ale ja chcę iść na górę. Ja chcę być na górze gdzieś. Dobra. Tutaj mamy przejście. A, jest. Ładnie. Jestem dobrym parkurowcem. Hmm. W sumie mogę tutaj zrobić dziurę sobie. To tak, tu, tu i tak. Drewno, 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 drewno. Crafting table. Co postawimy go tu. I tak. Stick. Kill off. To jest coś, co na, na początek mi jest bardzo potrzebne. Co od razu wykopmy trochę tego. Najbardziej zła praca, jaka istnieje. Po prostu kopać. Dobra, wyszło. Czyli co już mogę zrobić coś lepszego? Są, zrobię po pierwsze um, kill off, miecz, ek, eksik, proszę. I drzwi. To będzie mój mały domek. Um, zrobię tak. Ups. Yy. Dobra. Dzięki.
Czy piesek już robić? Nie wiem, naprawdę. Dobra, idę pokopać trochę tego. Jak to się zwie? Drewna, żeby było. O, jeszcze jak ładnie leży. Drewno wykopię z tego powodu, że będę miał wtedy, że tak to powiem, na początku trochę węgla drzewnego. Dobra. Pyk. Biegniemy. Pyk. Dobra, teraz tak. Piecyk. Hop, hop. Hmm. Pyk, pyk. Damy go tu. Teraz tak. Pyk. I damy to. To się szybciutko spali. Pyk. Kill off. Okej. Dobra. No i pięknie. To się tu będzie robić. Ja za ten czas przyniosę to. Siu. Crafting table położymy za tym. Dzięki za drewno. Stick. Mogę sticka wyglądać? Tak, mogę. Czyli tak. Pochodnie to są. Dobra. Mam pochodnie, dobra. Pochodnie dam to tu. Tu tak wysoko. I po tej stronie gdzieś, żeby ktoś widział, jak się odrodzi tam. Dobra. Jedną sobie zostawię. Wow, ale szybko przepala. Dobra. Mm. Zakładam, że każdy wie, o co chodzi w Minecrafcie, bo nieraz na pewno widział um, gameplay jak, jakkolwiek. Więc ten film też nie będzie jakoś wyjątkowo długi. Ja go właśnie chyba w tym momencie zakończę. Yy, bo na ten moment nie wiem, co robić i Chcę wam zasugerować jakby kolejną serię, która może wam podpaść do gustu. Nie wiem. Jeśli chcecie serię z Minecrafta Pocket Edition, to zapraszam. Zostawcie łapkę, żeby widział, albo po prostu skomentujcie. Nie wymuszam do łapkowania i nie wymuszam do subowania. Robicie to nie na własną odpowiedzialność, na własną chęć. Mi jakoś za bardzo na tym nie zależy, żeby były łapki pod filmem. Po prostu. Żeby było. Chociaż pod pierwszym filmem możecie zostawić, bo wtedy naprawdę zobaczę, że jakoś wam ta seria podpadła. No. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.